O, widzicie, idą tutaj mamy z dziećmi. Coś, widok po prostu niesamowity. Psy się kroją. I między innymi tutaj w tej idzie mam jakieś dzieciątko i piesek. Pudelek biały. Radość, uśmiech, zadowolenie. Witajcie w naszym kraju. Ach, uciekł mi. O.
No, już jest po wszystkim. Można wyjść spokojnie. Jest to alarm, który odwołuje i znaczy, że rakiety nie doleciały. Wszystkim życzę spokojnej nocy. Dobranoc, papa.
Miał być cudowny, wspaniały poranek. Wreszcie miałam się wyspać, ale niestety nie udało mi się. Syreny wyją. Słychać były trzy gdzieś wybuchy. Czekam teraz na informacje dokładnie co, gdzie i jak. Dla wszystkich tych, co siedzą przy stołach, że za chwilę życzę zdrowych i pogodnych świąt. I proszę, zjedź jakieś jedno jajeczko za mnie. Dla zdrowych, wesołych, pogodnych świąt. Miałam się wreszcie wyspać. Przyjechałam do hotelu, żeby się troszeczkę głowę odświeżyć, ale niestety nie było mi to pisane. Gdzieś trzy wybuchy były pod Lwowem. Nie wiem dokładnie gdzie, co, jak. Na razie nic nie wiemy. Czekamy na informacje. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Życzę zdrowych, wesołych, pogodnych świąt i zjedźcie za mnie jakieś tam jajeczko.